Czy przejdę przez tę kartkę papieru? Nie da się chyba. Zobaczmy. Zastanów się, ile razy słyszałeś takie hasło nie da się. Czy to też w swojej głowie, nasz wewnętrzny krytyk, czy też od życzliwych innych osób, które mówiły ci, że czegoś nie zrobisz, nie da się tego zrobić. Wróćmy parę lat wstecz, gdy jeszcze nie było samochodów. Wiele osób mówiło, jaki samochód? Kto, kto będzie jeździł jakimś samochodem? Przecież no, nie da się tego zrobić, żeby jakiś był silnik, który napędza coś, co pozwala jechać. Koń. Koń, to jest to. Przez lata były konie, są i zawsze będą. Tym można się przemieszczać zdecydowanie. Otóż, jak widzicie, trochę się to pozmieniało. Latanie? Gdzie jakie latanie? Ptaki mogą tylko latać. Nie ma szans zrobić tego, żeby człowiek mógł latać. Nie ma szans. Nie da się tego zrobić. Światło, elektryczność, gdzie nie da się, lampa naftowa, to jest to, to jest to. Lampa naftowa da nam dużo światła, zawsze to będzie nam dawało światło w pomieszczeniach w nocy. Tak właśnie wiele osób myślało dawniej i dalej są pewne ograniczenia. Zmieniły się tylko czasy, poszliśmy do przodu bardzo, ale wiele w każdym z nas jest ograniczeń lub nie tylko w każdym z nas, lecz tak jak mówiłem, wielu życzliwych, życzliwe osoby nam mówią, że czegoś nie da się zrobić. Nie słuchajmy tego. Dziś zajmiemy się wymówkami, które ograniczają nas przed nierobieniem czegoś i tłumaczymy się, że to, że tamto, że mieszkam w Polsce, że mieszkam w małej miejscowości, że nikt mi nie pomógł, że nie wiem, nie mam pieniędzy, że nie potrafię czegoś zrobić. No i może i ty masz takie wymówki, które, które sobie tłumaczysz, że są prawdziwe, żeby czegoś nie robić. I owszem, czasami niektórzy mają jakieś tam bardziej sensowne <laughs> wymówki, a wiele z nich jest mało sensownych, typu u nas w Polsce tego nie da się zrobić. U nas w Polsce jest źle, czy coś w tym stylu. No, patrząc dwieście lat do tyłu, jak było w Polsce, no to jest w tej chwili cudownie. Nie wiem, wcześniej zabory, wojny, pierwsza, druga, pierwsza wojna, druga światowa, yy, potem komunizm. No, ciężkie, ciężkie czasy mieli wtedy ludzie, aby coś robić. Niewielu się to udawało, aby spełniać swoje marzenia. Wielu żyło w, w takich naprawdę ciężkich czasach i ciężko im się po prostu żyło. A dzisiaj no, jest, jest mnóstwo możliwości do poprawy swojego bytu, aby być szczęśliwym, spełnić swoje marzenia, nawet w Polsce.
Nie ma tego znaczenia. A jeśli faktycznie uważasz, że w Polsce jest źle, no to wyjedź do innego kraju. Przecież mamy wolne granice, możesz w każdej chwili wyjechać gdzieś i zobacz i oceń, porównaj, porównaj te dwa kraje. Najlepiej jeśli, jeśli pojedziesz do kilku, aby mieć jakąś perspektywę i porównanie z, z naszym krajem. No i może będzie lepiej dla ciebie, a może nie. Zobacz. Kolejna wymówka. Jestem za młody, za stary. Bardzo często osoby mówią, że no ja już jestem za stary, żeby zmieniać swoją pracę, czy tam chcę spróbować. Zawsze marzyli o stworzeniu swojego biznesu, a nie robią tego, tylko myślą, że jak to by było fajnie coś stworzyć, a no nie robią nic w tym temacie. No i lata lecą i sobie potem mówią wymówkę, że już oni są na to za starzy. Poszukaj wielkich przedsiębiorców tego świata, typu gościu, który założył restaurację K F C w wieku bodajże tam grubo po pięćdziesiątce założył ten biznes. No i jest mnóstwo przykładów, jeśli chodzi o, o to, czy ktoś jest za młody, czy za stary. Nie ma to totalnie znaczenia. Zacznij dzisiaj i będzie ok. Kolejna wymówka, którą w sumie słyszałem wiele razy od innych fotografów, którzy zaczynali i pytali mnie, jak tam ogólnie zacząć w temacie fotografii. I mówią, że no, oni są z małej miejscowości, u nich się nie da czegoś zrobić, żeby oni zostali fotografami. Nic bardziej mylnego. Ja też jestem z małej miejscowości, a udało się to ciężką pracą i systematycznością dojść do fajnego poziomu, jeśli chodzi o fotografię. No i spełniam się w tym temacie. Także jeśli chodzi o, o, o to, że mieszka się w tej miejscowości czy w tej, no to jeśli faktycznie nie rozwijasz się w danej miejscowości, to nic nie stoi na przeszkodzie, abyś pojechał do innej. A często gęsto te miejscowości są oddalone o jakieś do stu kilometrów, już duże miejscowości, w których kilkaset tysięcy mieszkańców i jako tam fotograf możesz spokojnie się rozwijać. Ale to dotyczy każdej branży zdecydowanie. Także kolejna ciekawa wymówka. Bo nie mam czasu, nie robię czegoś, bo nie mam na to czasu. Otóż no, takie jest życie, że każdy z nas ma tyle samo czasu, więc jak to jest, że ci, którzy nam imponują, oni robią tak wielkie, ogromne rzeczy, a mają tyle samo czasu, co i my. I też mają sprawy rodzinne, sprawy duchowe, codzienne życie, swoje biznesy, przeróżne obszary życia, które muszą ogarnąć i jakoś to ogarniają. Sam też przyznaję się, mam wiele wymówek, ale staram się je pokonywać w jakiś lepszy czy gorszy sposób, ale najważniejsze, żeby coś działać z tym tematem, a nie Usprawiedliwiać swojego nierobienia jakimiś wymówkami. Kolejna wymówka, bo ja nie mam efektów. Otóż oczywiście na początku nie będzie efektów w żadnej dziedzinie, którą działasz. Trzeba powtarzać, wstawać, powtarzać, nie uda się. Drugi raz, trzeci, czwarty, piąty, dziesiąty, a nawet i pięćdziesiąty. Jeśli jesteś zdeterminowana, zdeterminowany do czegoś, aby coś zrobić, o czym marzyłeś, marzyłaś, to nie ma znaczenia, że ty, tobie nie wyjdzie raz, drugi, piąty raz, tylko próbuj dalej, no wtedy zaczną się dziać efekty. Zapamiętaj je i zapamiętaj to, że miałaś taką wymówkę, a zobaczysz, że później będziesz się z tego śmiać. Wiele osób tworzy, mówi taką wymówkę, no ja czegoś tam nie zrobię, no bo ja już mam dzieci, nie mogę, przypuśćmy, tam zmienić pracy czy założyć swojego biznesu, no zmienić swojego życia, bo ja mam dzieci. Ja też mam dzieciaki, dwójkę wspaniałych synów i wręcz przeciwnie, ja wiem, że muszę coś zmieniać w danym temacie, aby pokazywać. No wychowujemy swoje dzieciaki swoim, nie tyle co im mówimy, bo to do nich często gęsto nie dociera, lecz one widzą, co my robimy, więc one uczą się od nas tego, co robimy, z naśladowania nas i podświadomie nawet to widzą, no i tak będą się zachowywać, więc jak my im będziemy pokazywać, że oni są naszym jakimś ograniczeniem, to bez sensu. Uważam, że powinniśmy wspierać dzieciaki i pokazywać im właśnie, że da się pokonywać swoje ograniczenia. To myślę, że jest fajne wychowanie. Najlepszą wymówką, którą jakąkolwiek słyszałem, to, że nie mam wiedzy. Otóż no, w dzisiejszych czasach wiedza praktycznie z zakresu wszystkich umiejętności, zawodów jest w internecie i wystarczy poszukać, przerobić wiele godzin materiałów. Jest tak mnóstwo możliwości w urządzeniu, które mamy w kieszeniach, czyli w, w telefonie komórkowym z dostępem do internetu. Znajdziesz tak naprawdę wszystko, w czym chcesz się rozwijać. Proszę Cię, jeśli chcesz faktycznie coś zrobić, coś osiągnąć, o czym marzyłaś, marzysz, to działaj, działaj krok po kroku. Sprawdź wiedzę, która jest dostępna w danym temacie, zastosuj ją i wdrażaj po prostu w życie. Okej, i dobra. I tytułowe zapytanie, czy przejdę przez tą kartkę? Otóż, no nie da się, jak mam przejść przez tą kartkę? No ale gdzieś to gdzieś zobaczyłem w jakimś filmie. Fajne to było, spodobało mi się to i fajna jest analogia naszych wymówek. Zobaczcie.
<laughs> Udało się! Trzymajcie się. Pa, pa.